Biorę już młot i ruszam na robotę.
Jak widać, listwy od środka zrobione. Elegancko. O. Trochę wyżej wyszło niż drzwi, ale jak się pomaluje wszystko, to będzie elegancko.
No, ja jestem zadowolony, no.
Tu gdzieniegdzie trzeba akrylu trochę dać. Przemalować po prostu kiedyś. To było bialutkie. Na razie jest git.
Potwierdzam.
Jeszcze zostało to gówno obrobić.
Co?
O, część mi wyda ze starych dech, a część będę musiał dorobić. Dwie chyba deski muszę dorobić. Górę. Ale ogólnie nie jest źle.
Lubię te roboty.
Zobaczymy, co z tego będzie. Już tą górę muszę zrobić. Tu mam taką deskę. 11 ona ma. Ona mi tam wyda u góry. I mniej więcej tutaj w połowie muszę sobie połączyć. I tutaj dać szerszą deskę po prostu. <clears throat> Gdzie tu będzie połowa? 9,5. 19. Tak kurde dziwnie to tu wychodzi. Dobra, mniej więcej tam. Tam mniej więcej w połowie deski. To już nie ma znaczenia.
Tak uważasz?
Coś tam się natnie. No właśnie. Jakie kombinacje są.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Najpierw chyba tą szerszą dam. Mówię mniej więcej tu. Będzie coś takiego. O. Tam mniej więcej. Trochę bardziej tu. Na drzwi. Będzie nachodzić. Dobra, najpierw zrobię tamtą boczną. Kurwa, no nie. Muszę tą górną zrobić. Albo zaznaczyć, jak ona mniej więcej będzie szła i wtedy będę widział. Tylko że jest trochę wyżej, niżej. 2,6. 2,6 i tu trzeba też zrobić 2,6. To było. A to się wypełni akryl.
A jak?
U góry się akrylem później wypełni to. Ważne, żeby tu było w miarę równo.
O. Coś takiego. Dobra. Muszę tu wyciąć na parapet w desce. Ale ile? Żeby trochę weszło po prostu na tą... Myślę, że z centymetr. Centymetr najwyżej później się zakryluje. Lepiej więcej jak za mało. Czyli to muszę zrobić, wyciąć. Dobra. Wyrzynarkę wziąć to obciąć. Bo piłą ręczną po prostu. Raz. I dwa. Dobra. Teraz to wyrwać dłutem. No dobra. Może być. Kurwa. Cycek tu przeszkadza.
Nie no, to niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Panie, idź pan w chuj.
Pierdolony. Musiał tu z tyłu jeszcze podciąć. Powinno być dobrze. O. Bajka.
Macie ta ręka. Urodzona architekta.
Dobra. Było to. <clears throat> Tu zaznaczyć trzeba. Też 2,6. 2,7. Tylko że trzeba to podciąć jeszcze.
O. Dobra. Podetniem to i przybijamy. Tata. Co, Gienio? Nie, Johnny. Z ciekawości, ciekawe, czy to ma pion. O, ma. To stare okno nie było w pionie. Bajka.
E gli occhi tuoi sinceri mi parlano d'amor. Tu sei per me la più bella del mondo.
Teraz tu. Samo. Też trzeba wyciąć na blachę. Ja tutaj z tej strony robię wtedy to samo. I później między dam dechę. Będę działał. No, jak widać, pomału zaczyna wyglądać to okno. O. Dół też pasował ładnie. Stara decha. Bo trzeba ją przyciąć po prostu tam 1,5 centymetra. Teraz górną dechę damy. To już jest nowa decha. Zobaczymy, czy będzie pasować w ogóle.
O, z jednej strony równo. No musi być tu równo. Tak może być. Tu będzie równo. I tam musi być równo. I tu obok przyjdzie ta 14,5 decha. Coś takiego. Tu 14,5 trochę dłuższa. O, i tu równo trzeba obciąć też. Dobra. Dobra, trzeba to przybić. Nie wiem, czy tą stroną, czy tak. Chujowo pomalowane to jest. I tak jeszcze będzie malowane. Może tą lepiej. Zacznę z tej strony. No jest równo. Dobra. Jeszcze się złapię na 8 gwoździ razem. Ale to zaraz. Zobaczymy, jak to tu wygląda. Dół taki był podcięty, jak ja teraz robiłem, żeby mi weszła decha.
Fachowa robota.
<clears throat> To chyba utnę całkiem. Aha. Na ile ta decha by musiała być? By to mniej więcej było równo wszystko. Ile tu jest? Półtora. Dobra. Czyli muszę zmierzyć półtora mniej więcej. Tą deskę przyciąć. No. 14,5, tak jak mówię. Muszę przyciąć, tam mam taką deskę. Muszę zobaczyć, czy na długość mi wyda. 105 około. Chyba ma tyle.
O, taka decha. Trzeba ją przyciąć wzdłuż. 14,5.
I będzie tak, będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to padną. Będzie zajebiście, będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to padną wszystkie liście. Będzie tak, będzie zajebiście, będzie zajebiście.